Muzeum Etnograficzne w Toruniu jest miejscem wyjątkowym. Naszym głównym atutem jest park etnograficzny zlokalizowany w samym centrum Torunia, w bezpośrednim sąsiedztwie gotyckiej Starówki. W skansenie można zobaczyć, jak żyli ludzie w dawnych czasach. Prezentujemy nie tylko domy mieszkalne, chałupy, ale także obiekty związane z dawnym rzemiosłem wiejskim, takie jak kuźnia, wiatrak, młyn. To jest takie miejsce, gdzie można nie tylko się czegoś dowiedzieć, ale również zrelaksować, odpocząć wśród pięknej zieleni, w otoczeniu kwiatów w wiejskich ogrodach. Uzupełnieniem ekspozycji skansenowskiej jest nasza wystawa stała Tajemnice codzienności, kultura ludowa i jej pogranicza od Kujaw do Bałtyku tysiąc osiemset pięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt. Prezentujemy na niej najcenniejsze obiekty z naszego muzeum. Wystawa podzielona jest na osiem części prezentujących różne dziedziny życia i odpowiada na proste pytania, jakie zadaje zwiedzający, odwiedzający nasze muzeum. Jak żyli ludzie w dawnych czasach, w co się ubierali, co jedli, jak pracowali, odpoczywali, świętowali, czy jakimi pięknymi przedmiotami się otaczali.
Olenderski Park Etnograficzny znajduje się w Wielkiej Nieszawce, zaledwie dziesięć kilometrów od Torunia. Na terenie parku prezentujemy wycinek krajobrazu kulturowego Doliny Dolnej Wisły związanego z osadnictwem olenderskim. Osadnictwo olenderskie na tych terenach sięga początków szesnastego wieku. Na terenie parku prezentujemy pełne zagrody osadników olenderskich, między innymi zagrodę mennonicką, czyli zagrodę z niedźwiedzia, oraz zagrodę, w której pokazujemy życie rodziny ewangelickiej. Zasadniczo na terenie parku pokazujemy przełom dziewiętnastego i dwudziestego wieku oraz okres międzywojenny. Zaletą naszego parku jest to, że wszystkie wnętrza są udostępnione i w pełni wyposażone. Zaglądając do naszych zagród, mogą Państwo zobaczyć, jak dawniej żyli mennonici oraz ewangelicy. Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie do Olenderskiego Parku Etnograficznego w Wielkiej Nieszawce.
Jesteśmy na terenie Parku Etnograficznego w Kaszczorku, gdzie mamy ekspozycję rybołówstwa i zajęć wodnych oraz zagrodę in situ, zagrodę rybacko-rolniczą. Jest to bardzo ciekawe miejsce u zbiegu Wisły i Drwęcy, gdzie miast, miejscowość Złotoria i Kaszczorek mają odwieczne tradycje flisackie i rybackie. Dlatego właśnie ten skansen rybacko-rolniczy jest w tym miejscu, ponieważ bardzo dobrze koresponduje z tym terenem. Jest to zagroda in situ, gdzie teraz się znajdujemy, złożona z chałupy, ze stodoły, z obory i z wiaty na łodzie oraz druga część ekspozycji, gdzie pokazujemy zajęcia związane z rzeką, z jeziorem, z wodą. Pokazujemy pracę i rybaków, flisaków, tudzież przewoźników na Wiśle. Także na Drwęcy, która była rzeką spławną i do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku spławiano tędy tratwy.